Straciłeś pracę, jak zacząć biznes w internecie, jak się odbudować właśnie po tej stracie. Do tego nagrania tego odcinku podcastu zainspirowała mnie osoba, mój klient, który zgłosił się do mnie na konsultację. No i podczas już tej konsultacji przeważnie osoba, która zgłasza się do mnie na konsultację, chce sobie obgadać biznes, chce stworzyć strategię na przykład, no to przeważnie zaczynamy to od briefu, czyli te, zadaję tej osobie pytania, jak to jest twoim klientem, o czym myślisz, tak żebym przygotował się na taką konsultację. No ale tutaj nic nie było, po prostu ta osoba powiedziała: Mirku, potrzebuję kilku podpowiedzi, ty masz doświadczenie i chciałem od ciebie pomocy. No i podczas tej konsultacji okazało się, że ta osoba, mój klient, stracił pracę i chciałby, miał taki pomysł, że otworzy sklep internetowy. No i za chwilę ci powiem, jak sobie z tym poradzimy, z takim problemem. I właśnie nagranie tego odcinka zainspirowało mnie do tego właśnie to spotkanie, no bo pomyślałem sobie, że jest wiele osób, które są, są w podobnej sytuacji. Nie zawsze chodzi o to, że tracą pracę i chcą założyć gdzieś tam powiedzmy biznes w internecie, no ale myślą sobie, rzucę etat, bo w tym internecie to jest tak fajnie, bo tu leży się na plaży, piszesz sobie e-booki i zarabiasz pieniądze, no i taki, taka jakby perspektywa może doprowadzić do wielu problemów, więc jak się do tego przygotować, jak ja bym to zrobił, jakie tu są takie tipy, podpowiedzi, od czego zacząć, żeby się tego wszystkiego nauczyć i co najważniejsze, żeby z jednego jakby problemu dołka, typu ktoś traci pracę, źródło dochodu, nie wpaść w jeszcze gorszy dołek, czyli w jakieś długi, no bo akurat sobie zamarzyliśmy bez doświadczenia, żeby założyć sklep internetowy. Więc witam Cię z tej strony Mirosław Skwarek i w tym odcinku właśnie odpowiemy sobie na to pytanie, pokażę Ci, jaka jest moja perspektywa po wielu, wielu latach pracy z klientami i jak możesz dzięki temu właśnie się ustrzec przed takimi błędami, błędnym myśleniem. Więc pierwszy podstawowy błąd jest taki, że jeżeli ktoś traci pracę albo już się wypala w danej pracy, no to jeżeli nie miałeś nigdy doświadczenia na przykład w sklepie internetowym czy w sprzedaży internetowej, to nie zaczynałbym tego, że okej, nie mam pracy, to ja sobie założę sklep internetowy. Dlatego, że w tu w wielu przypadkach jest taki problem, że nie masz praktycznie żadnego doświadczenia i ucząc się na przykład sprzedaży internetowej, wydasz mnóstwo pieniędzy, zgłosi się do ciebie mnóstwo osób, których celem będzie to, żeby wystawiać ci faktury, ale nie to, żebyś ty te faktury też wystawiał. Czyli będziesz po prostu dawcą gotówki, aż zostaniesz z niczym, no i wtedy, wtedy biznes się kończy. Jeszcze wracając w ogóle do tej straty pracy, jesteśmy teraz bombardowani cały czas informacjami typu, że sztuczna inteligencja zabierze pracę, że w ogóle są potężne zwolnienia przez sztuczną inteligencję, co jest oczywiście totalnym bullshitem. W jakimś tam stopniu sztuczna inteligencja może na to wpływać, ale zadaj sobie bardzo proste pytanie. Jak musisz być średni, żeby ktoś cię zwolnił przez sztuczną inteligencję? Bardziej ludzie się wspomagają teraz sztuczną inteligencją. Był jakiś tam boom. Też pamiętaj, że każda spółka akcyjna no, chce się pokazać, że ona tam wdraża tą sztuczną inteligencję, więc te jakby zwolnienia są trochę takimi zakamuflowanymi innymi zwolnieniami. I akurat ten mój klient stracił pracę nie przez sztuczną inteligencję, tylko po prostu przez konkurencję Chin. I uważam, że jakby ta sytuacja obecna na rynku w Polsce, ona nie wynika bardziej ze sztucznej inteligencji, to jest takie fajne wytłumaczenie, przykrycie pewnych problemów, ale te zwolnienia, które gdzieś tam się pojawiają, głównie wynikają po pierwsze z tego, że podniesiono tą najniższą krajową, czyli koszty pracy się zwiększyły, są coraz większe podatki.
I po prostu firmy już sobie z tym nie radzą. Do tego mamy Niemców, którzy, niemiecka gospodarka jest mocno zrośnięta, szczególnie zachód Polski jest mocno zrośnięty z niemiecką gospodarką. Jak tam się robi trochę gorzej, no to w Pol- Polska to natychmiast odczuwa. Więc ten mój klient stracił pracę nie przez sztuczną inteligencję, tylko przez konkurencję chińską, czyli coś tam robili, no nie będę tutaj zdradzał tak do końca, jakieś tam śruby bardzo precyzyjne, no i Chińczycy po prostu robią to taniej, no i właściciel wieloletniej firmy rozwiązał tą firmę, zaczął zwalniać i po prostu już nie będzie tego robił, ma już swoje lata, więc nie będzie się bawił tutaj w konkurencję z Chinami. Więc to też jakby po pierwsze ta, ten strach przed tym, że sztuczna inteligencja zwalnia, zwalniają inne czynniki jakieś tam ekonomiczne, nie tylko sama sztuczna inteligencja. Myślę, że jej udział nie jest aż tak duży w tej, w jakiejś tam fali, to też ja zawsze podpowiadam taką prostą rzecz. Jak wejdziesz sobie na YouTube'a, to tam przeczytasz dużo nagłówków, gdzie jest mówiono o zwolnieniach. Jeżeli sobie w, po prostu wpiszesz w statystyki, sprawdzisz nawet z czatem G P T statystyki, bezrobocie w Polsce, ilość zwolnień, to dostaniesz dane. Więc nie patrz na nagłówki, tylko patrz na dane. No i jest oczywiście jakiś tam spadek w Stanach Zjednoczonych. W tym miesiącu mieliśmy największe, największą ilość zwolnień w U S A od dwudziestu lat, więc to już jest, są twarde dane, ale patrz na dane, nie patrz na tą panikę, no bo to powoduje, że ludzie jeszcze wpadają w większą panikę i to w niczym nam nie pomaga. No ale wracając do tego, że jeżeli gdzieś jesteś w sytuacji, bo być może właśnie słuchasz tego podcastu, bo masz obawę lub straciłeś pracę i masz taki pomysł, że fajnie by było zarabiać w tym internecie, to w tym odcinku właśnie powiem Ci o takich prostych sposobach, co bym podpowiedział takiej osobie, od czego bym zaczynał i jakbym stał się bardziej taki zwolnienioodporny albo w ogóle stworzył sobie miejsce w internecie, żeby też się zabezpieczyć przed tym, no, żeby zawsze mieć takie kompetencje, które będą potrzebne. Więc pierwsza rzecz to jest to, że musisz sobie zadać takie pytanie, bardzo proste, co byś robił, gdyby pieniądze nie miały znaczenia? Wiem, że w tym przypadku może być to trudne, ale jeżeli chcesz już zaczynać od nowa, czyli myślisz o tym biznesie w internecie, czyli coś, co robię ja i wielu innych ekspertów, czy po prostu zarabiamy na swojej wiedzy, czy w postaci konsultacji, kursów, książek, e-booków, ale idziemy w tym, żeby mieć tą wolność, czyli pracujesz sobie z laptopa, nie musisz być w Polsce, tak jak ja mieszkam sobie w Hiszpanii, oczywiście w Polsce też, bo działam sobie tak jakby na tych dwóch, w tych dwóch miejscach, ale to jakby dla mnie był ten, ten priorytet, nie? Bo ja mogę sobie prowadzić szkolenia w Polsce, stacjonarne, dosyć szybko mógłbym się na to przestawić, aczkolwiek właśnie mi zależy na tej wolności, czyli żebym mógł to robić z laptopa, to było zawsze dla mnie priorytet, bo ja już na etacie pracowałem i wiem, tam też są te plusy i minusy, ale jakby już to robiłem i wiedziałem, czego mi w życiu brakowało i po prostu o to sobie zadbałem. Więc takie bardzo proste pytanie, które warto sobie zadać, to jest to, żebyś sobie zapisał, zapisała, Co byś robił, gdyby pieniądze nie były problemem? Nie musisz znać odpowiedzi na to pytanie teraz. Z dobrymi pytaniami jest tak, trochę jak z pracą z terapeutą, czy pracą nad sobą, że pewne rzeczy dopiero ci się pojawią po, nie wiem, paru dniach, nie? Czyli zadasz sobie pytanie, nie znasz teraz odpowiedzi, nie musisz jej znać, ale odpowiedź się może pojawić na przykład po trzech dniach, czy pod prysznicem, gdzieś ci to wyrzuci. Więc co byś robił, gdyby pieniądze nie, stawi-, nie, nie stanowiły problemu? I tam znajdziesz takie elementy, które są twoją pasją. Nie? Nie mówię, że na każdej pasji da się zarobić, też nie na każdej pasji zarobisz miliony, ale na wielu pasjach zarobisz więcej niż pracując na etacie, przykręcając jakieś tam śrubki. Więc ja też uważam, trochę mnie to boli, że ludzie widząc moje wyniki, czy powiedzmy najlepszych graczy na rynku, jakieś tam milionowe sprzedaże, to ludzie są smutni, jak później zarobią dziesięć dwadzieścia tysięcy. I ja od razu mówię, nie każda nisza jest milionowa, nie wszędzie zrobisz miliony, nie w każdym okresie ekonomicznym zrobisz miliony, więc ciesz się, jeżeli masz wolność plus te dziesięć dwadzieścia tysięcy, czy nawet pięć tysięcy, siedem tysięcy ze swojej pasji, z tego co kochasz, to myślę, że to jest o wiele lepsze niż tam cztery pięć tysięcy przykręcając śrubki, czy nie wiem, jadąc na szparagi. Oczywiście w zależności co lubisz, tak? Ale to są takie prace, które nie będą cię rozwijały. Więc od tego bym zaczął. Druga rzecz, sprawdź sobie w swoim telefonie, przejrzyj zdjęcia i tak przeanalizuj, czemu najczęściej robisz zdjęcia. Co najczęściej fotografujesz. Jeżeli to, nie wiem, są ciągle jakieś wycieczki, to może właśnie wyjazdy, turystyka, te elementy, może pomaganie ludziom, żeby gdzieś tam sobie podróżować, może to być twoją pasją. I jeżeli, nie wiem, często robisz fotografię zwierząt, tak, czy lasu, no to być może to są jakieś twoje pasje, które mógłbyś zamienić. Nie, nie wiem w tym momencie, jak zarobić na tym, że lubisz fotografować las, ale być może właśnie twoją pasją jest fotografia, na przykład ziołolecznictwo. Mam wielu klientów, którzy mają bardzo fajne biznesy, które są oparte na mm, takiej naturalnej medycynie. I to się sprzedaje. To nie są może milionowe przychody, ale tak jak mówię, no jest to taki poziom dziesięć do dwudziestu tysięcy w miarę taki stabilny. I to jest bardzo ważne ćwiczenie, żebyś zrozumiał, co cię kręci, co jest twoją pasją. Druga rzecz, nie zaczynaj od budowania sklepu internetowego, budowania sklepu internetowego, jeżeli nigdy takiego sklepu nie robiłeś, jeżeli nie wiesz, co to jest domena, nie wiesz, co to jest pozycjonowanie, dopiero jesteś początkującą osobą, to pamiętaj, że te wszystkie początki twoje to albo zapłacisz za to dużym, dużą ilością zmarnowanego czasu, bo będziesz się tego wszystkiego uczył, albo co gorsze, zapłacisz to dużymi pieniędzmi. Więc tutaj nie ma magii, że ktoś to w ogóle nie czuje, nie rozumie internetu, raptem zapłaci jednej, drugiej, piątej agencji i to wyjdzie. Czasami się to zdarza, ale w większości przypadków to nie, to nie będzie działało. Agencje w większości przypadków niestety ich celem jest wystawić ci fakturę i ogólnie mają cię w dupie W większości przypadków. Dlaczego? Dlatego, że tam właściciel firmy być może on jest kumaty czasami, jest ileś tam osób, które rozumieją, co to jest webinar, co to jest lejek sprzedażowy, jak to sprzedawać, ale zobacz, że większość tych agencji samodzielnie nie wiedzą, oni sami nie wiedzą, jak zdobyć klientów, a jak mogą tobie zdobyć klientów na e-booki, więc jak idziesz do jakiejś agencji, ta agencja nie sprzedaje kursów, nigdy nie mieli z tym doświadczenia, nie wiedzą, co to są e-booki, no to prawdopodobieństwo, że pomogą ci szybko zarobić na wiedzy, też jest znikome, więc jakby twoje brak doświadczenia, ich brak często zaangażowania, no tutaj nic dobrego z tego nie wyjdzie, więc lepiej ten trening przeprowadzić gdzie indziej, więc tutaj jest bardzo prosta podpowiedź. Jeżeli chcesz założyć sklep internetowy, to pomyśl o tym, ja bym szedł w takie dwa kierunki. Pierwszy kierunek, najlepiej bym się zatrudnił w jakimś sklepie internetowym, poszukał nawet w okolicy, żeby nie wiem, gdzieś tam się nie przeprowadzać i tak dalej, czy nawet jakaś tam praca zdalna i zacząłbym uczyć się tego biznesu u kogoś, czyli po prostu rzetelnie pracując w jakiejś innej firmie, poznałbyś ten biznes od podszewki. Byłbym też wtedy bardzo zaangażowany, czyli chciałbym się tego nauczyć, chciałbym realnie tej firmie pomóc i chciałbym poznać te wszystkie etapy, elementy od pakowania przesyłek po S E O, jak to wszystko działa, jak funkcjonuje. Też nie każda firma da ci dostęp do wszystkich informacji, ale właśnie po to, żeby tego biznesu się nauczyć i wtedy byś wiedział, czy akurat chcesz to robić gdzieś tam po pracy, otwierać powoli swój sklep internetowy, czy po prostu policzyłbyś, że z twoimi zasobami, z jakby twoim pomysłem na biznes to po prostu nie wyjdzie. Więc lepiej te błędy popełnić u kogoś albo zrozumieć, jak działa rynek u kogoś, niż to robić u siebie. Drugim poligonem doświadczalnym, żeby nauczyć się biznesu gdzieś tam po swojej pracy, no bo z czegoś musisz żyć, jak będziesz zakładał sobie ten biznes, to jest to, żeby nauczyć się tego na tak zwanym marketingu afiliacyjnym, czyli marketingu partnerskim. Nie wiem czemu w Polsce jakby ten marketing afiliacyjny, czyli marketing partnerski, po pierwsze jest jakoś mało rozpropagowany, za chwilę Ci wytłumaczę, na czym on polega, a po drugie gdzieś ludziom się od razu to kojarzy z jakimś M L M. To nie jest żaden M L M, tylko marketing partnerski polega na tym, że jak ktoś z twojego linku, na przykład wyślesz mi link, Mirek, tutaj jest fajny produkt, ja z tego linku kupię jakiś produkt, to ty dostajesz prowizję za sprzedaż. Amazon na przykład ma swój program partnerski, czyli na przykład jak nagrasz, masz jakiś kanał na YouTubie i nawet wrzucisz, jakie masz, jaką masz kamerę, jaki obiektyw i podlinkujesz do tych produktów w Amazonie i zgłosisz się do ich programu partnerskiego i ktoś oglądając twój filmik stwierdzi, chcę mieć też taki aparat, kupi go z twojego linku, to ty dostajesz od, od Amazona czy od tej firmy, która wystawiła ten aparat, dostajesz prowizję. Nie, na przykład Udemy ma coś takiego jak programy partnerskie. W Polsce na przykład programem partnerskim jest też M to M, czyli Money to Money, który płaci za to, że polecasz komuś na przykład jakieś konta w banku. I nie mówię to o jakichś tam patologiach typu namawiasz kogoś do założenia pięciu kont, ta osoba namawia kogoś innego do założenia pięciu kont, tylko bardziej mówię o naturalnym sposobie, jak wielu, wiele osób z niszy finansowej zarabia, czyli na przykład robi analizę jakichś kont maklerskich i mówi, tutaj macie link.
Jak kup, jak założysz takie konto maklerskie z takiego linku, to po prostu ta, ten bank się z tobą dzieli pieniędzmi. To jest właśnie fair play i wtedy uczysz się, możesz na przykład zacząć pisać bloga, nagrywać na TikToku, uczyć ludzi, dawać ludziom wartość na temat finansów osobistych. Jeżeli nie masz jeszcze swojego kursu, szkolenia, dopiero raczkujesz i zaczniesz sobie działać w tych programach partnerskich, czyli założysz sobie konto na M dwa M, tam sobie wybierzesz na przykład co chcesz promować, przeanalizujesz to i wtedy będziesz zarabiał właśnie na poleceniu. Właściciel jednego z blogów takich polskich finansowych, jeden z największych takich blogów, akurat sprawdzałem, zrobili teraz porównywanie chyba jakiś tam lokat i wszedłem z ciekawości, kliknąłem w linki i tam na górze w linkach, jak ktoś umie to odczytać, na spokojnie widać, że są to linki partnerskie, więc tworzą ranking na przykład, no powiedzmy jakichś tam opcji, różnego typu obligacji i tak dalej, Skarbu Państwa na przykład. I wtedy, jeżeli sobie to założysz z ich linku, no to ty zarabiasz. Prosty przykład. I zobacz, i wtedy uczysz się tego biznesu internetowego nie na jakby swoim produkcie, bo jego jeszcze nie masz, ale sobie testujesz. I teraz pomyśl sobie, jeżeli masz bloga na tematy finansowe, czy na przykład TikToka, prowadzisz kanał systematycznie na tematy finansowe, no to jeżeli ktoś kupi ci z tego linku, no to już wiesz, że masz potencjalnych klientów, ludzie ci ufają. Więc wtedy jak już stworzysz ten produkt cyfrowy, nie wiem, kurs, jak stworzyć budżet domowy, jak inwestować nadwyżki, no to już jest jakieś prawdopodobieństwo, że ludzie kupią, bo już z twoich linków kupują, więc to jest taka wersja beta twojego biznesu, żeby to przetestować. Więc polecałbym takim osobom, które, nie wiem, boją się utraty pracy albo tą pracę stracili, żeby nie wkładać jakichś swoich oszczędności od razu na jakiś nowy biznes, tylko może właśnie pójść do pracy, ale nie do takiej, gdzie będziesz znowu przykręcał śrubki, tylko właśnie może do pracy, gdzie weźmiesz pod uwagę to, że chciałbyś w tej pracy się rozwijać, czyli uczyć się nowych rzeczy, bo to jest oczywiście twój wybór. I oczywiście praca dla osób, które chcą pracować ciężko fizycznie, ona jest. Dlatego na przykład w Polsce ona jest, Polacy nie chcą tam pracować, pomimo że mówi się o bezrobociu, no to dla takiej ciężkiej pracy fizycznej ta praca jest. Tylko pytanie, czy ta praca cię będzie rozwijała. I ja pamiętam taką historię Alexa Jeffreya, który właśnie pracował na budowie, pracował jako taki pracownik budowlany i po pracy gdzieś tam właśnie działał sobie w tych programach partnerskich, uczył się tego biznesu. To się da zrobić, tylko oczywiście będzie to kosztem. Większość ludzi po pracy już nic nie robi. Jakbyśmy sobie przeanalizowali, jak żyje taki przeciętny, zwykły Polak, no to jego rytm jest taki: idzie do pracy, wstaje rano, idzie do pracy, wraca z pracy, zajmuje się dziećmi, je obiad, ogląda sobie tam wiadomości, Netflixa, przejrzy TikToka i idzie spać. No i to, to się pojawia, jakby to ten jeden dzień jest kserowany ileś tam tysięcy, set tysięcy, aż po prostu zejdziemy z tego świata i czekając na emeryturę, tak przeżyjemy ten dzień, te swoje życie. Inne osoby, ten promil, to są osoby, które na przykład gdzieś są na etacie, Ale w jakiś sposób, nie wiem, słuchały podcastów, poczytały parę książek, poszły do Empiku, kupiły Briana Tracy'ego i zrozumiały, że można trochę inaczej. Więc na tym etacie jeszcze gdzieś tam sobie zaczynają rozwijać swój pomysł na biznes, uczą się, coś zaczynają próbować. I zasada jest taka, że po pracy musisz sobie wygospodarować tą jedną, dwie godziny na to, żeby na przykład, nie wiem, pisać bloga, nagrywać, tworzyć content na YouTube'a. Ja tak właśnie zaczynałem, czyli ja po pracy, a miałem w sumie tych prac kilka, czyli pracowałem w szkole na etacie jako pedagog szkolny, tam jakieś prowadziłem zajęcia muzyczne, no też przy tablicy zaczynałem już później pracować. Do tego prowadziłem szkolenia dla dorosłych, czyli jakieś tam z N L P, z wywierania wpływu, pomagałem osobom bezrobotnym wchodzić na rynek pracy, kobietom bezrobotnym na rynek pracy i tak dalej. I do tego jeszcze w weekendy grałem wesela, do tego jeszcze sprzedawałem reklamy w takiej gazecie regionalnej i gdzieś tam w międzyczasie jeszcze pisałem oferty dla wydawnictwa Złote Myśli, czyli przeważnie miałem tak powiedzmy trzy cztery różne prace w jednym tym życiu swoim, czyli jakby w jednym momencie. No i jeszcze w tym wszystkim już pisałem sobie bloga. Jak znajdowałem na to czas? Nie wiem, jakoś to po prostu robiłem. Myślę, że dlatego znajdowałem ten czas, że miałem wysoką motywację, że chciałem coś zmienić w swoim życiu, bo wtedy moje życie było taki kubeł zimnej wody, że po prostu z no, takiego młodego studenta, który grał sobie na gitarze, muzykę, dobrze się bawił, mieszkał z rodzicami, dostawał kasę tam od mamy, akurat wtedy wiele nie potrzebowałem, studiowałem sobie, oczywiście też gdzieś tam wakacje pracowałem, no ale normalnie studiowałem dziennie, no i, i wszedłem w to dorosłe życie i dostałem taki kubeł zimnej wody, jeju, skąd tu brać pieniądze, i zacząłem szukać. I wtedy czułem, że to mnie przerasta, że to jest w ogóle beznadziejna sytuacja. Teraz wiem, że to był najpiękniejszy prezent od życia, który dostałem, bo, bo mi się chciało. Pewnie gdybym miał ciepełko, wystarczałoby mi w tej szkole, dostałbym, nie wiem, mieszkanie od rodziców, siedź sobie tutaj, pracuj sobie w szkole, to pewnie nadal bym przepracował w szkole. <laughs> Nie wiem, czy, czy to czyniłoby mnie nieszczęśliwym, ale nie, nie musiałbym się starać. Więc twoim największym problemem bardzo często jest to, że ty się nie musisz starać. Pitolisz te swoje takie rzeczy, że tam chcesz coś zmienić, słuchasz podcastów, gówno chcesz zmienić, bo jeżeli nie zmieniłeś, to nic nie chcesz zmienić. I po prostu spójrz sobie w lustro i zaakceptuj. Lepiej zaakceptować to życie, które masz, niż nie lubić tego życia, oszukiwać się, że za chwilę rzucisz ten etat i tak dalej i coś tam swojego zaczniesz, no bo jeżeli nie zaczynasz, to tego nie chcesz, nie? Jakby zmiana wynika z tego, potwierdzeniem zmiany jest to, że coś zmieniłeś, nie tylko, że o tym gadasz. Więc ja to robiłem po pracy, czyli znajdowałem jakiś czas, czy mi się to chciało? No raczej nie, ale już w momencie, gdy zacząłem pisać bloga, dostałem inne paliwo, czyli ludzie zaczęli mi to komentować i jakby czułem, że, że to jest to. Dzisiaj na przykład dostałem ze trzy takie wiadomości typu twoje te codzienne podsumowania wyciągnęły mnie z gówna, na przykład ktoś mi napisał, inna osoba mi napisała, że dzięki temu, że Nagrywam podcast, na przykład, nie wiem, słucha trzech, od trzech dni moich podcastów i one tą osobę zmieniają i to jest takie dodatkowe paliwo, więc nawet jakbym na tym nie zarabiał, to nadal bym to robił, bo to kocham. To jest jakby takie moje hobby, które daje mi to paliwo i rozwija mnie też przy okazji. Ale na początku przeważnie robisz to ze względów finansowych, więc po prostu rób coś po pracy i nie będzie to łatwo, bo etat nas uczy tego, że natychmiast dostajemy gratyfikację. Czyli pracujesz i jak wszystko dobrze pójdzie, dostajesz wypłatę, nie? Tutaj pracujesz i przeważnie to ci nie będzie wychodziło, nie będzie tej wypłaty. Więc tutaj to jest tylko dla świrów, dlatego tylko jakaś część ludzi naprawdę później na tym zarabia. Mam na przykład takiego klienta, który też zaczynał właśnie na budowie, kopał gdzieś tam te fundamenty, pracował na budowie w zimnie, cierpiał z tego powodu bardzo, no i gdzieś czuł podskórnie, że stać go w życiu na więcej, jest młodym gościem, no i teraz jest dietetykiem, sprzedaje miesięcznie po sto dwieście tysięcy diety i robi z tego kursy, więc wszystko się da, ale trzeba w to włożyć pracę, po prostu musi ci się chcieć, nie tylko gadać, że, że chcesz, ale musisz po prostu się tego uczyć, przestać się bać. Gdzieś ostatnio wyczytałem takie słowa, że w większości takich pism typu Biblia, Koran i tak dalej, najczęściej pojawiającymi się zwrotami to jest nie lękajcie się. I naprawdę mogę po tych czterdziestu ośmiu latach mojego życia, czy tam powiedzmy siedemnastu lat prowadzenia biznesu, mogę powiedzieć, że to jest chyba najważniejsza sentencja, którą ja też ciągle muszę sobie gdzieś tam powtarzać, że jeżeli przestaniesz się bać, wtedy zaczniesz działać, wtedy zacznie się życie zmieniać. Ja wiem, że, że to, żeby przestać się bać, tego też się boimy i to jest bolesne, ale uśmiechnij się do tego lęku i po prostu zrób swoje. Zobaczysz, jak, jaka magia się zacznie dziać w twoim życiu. Więc też nie bój się ciężkiej pracy, nie, nie bój się też pracy po pracy. Będą się z ciebie śmiać, nie będą ci wierzyć, że tobie się uda, bo nie chcą, żebyś ty miał trochę lepiej niż ta cała reszta i tak będzie, ale po prostu rób swoje. I to są takie podpowiedzi dla osób, które by chciały gdzieś tam po utracie pracy jakiegoś tam źródła dochodu, czy po prostu wypaleniu już tej pracy, albo po prostu chcesz ją zmienić, żeby właśnie tak do tego podejść, żeby mieć po pierwsze to jakieś zabezpieczenie, ale z drugiej strony, żeby zabezpieczenie, czy na przykład praca na etacie, nie powodowała, że ciągle nie zaczniesz, bo tu masz to ciepełko, to bezpieczeństwo. I to będzie twój, twoja największa, taki stoper, taka kotwica, która będzie cię przy tym wszystkim trzymała. I taką ostatnią kwestią, chyba już ją trochę poruszyłem, to jest to, że jak wybierasz sobie to takie dodatkowe źródło dochodu, czyli gdzieś jeszcze będziesz musiał pracować, to zawsze zadaj sobie pytanie, czy w tym miejscu będziesz mógł się rozwijać. Czyli szukaj szans na to, żeby się rozwijać, żeby uczyć się nowych rzeczy, a nie wykonywać jakiegoś, jakiejś prostej czynności, która cię będzie odmurzała. Oczywiście, jeżeli nie masz w tym momencie wyjścia, to okej, Ale zawsze staraj się szukać tam, gdzie będziesz mógł się rozwijać i jeszcze się rozwijaj po pracy, bo wtedy, jeżeli się rozwijasz po pracy, poświęcasz tą godzinę, dwie na czytanie, przechodzenie kursów, uczenie się, działanie przede wszystkim, no to zdobywasz umiejętności, których większość ludzi nie, nie będzie w stanie osiągnąć. Jeżeli mi nie wierzysz, to zadaj sobie bardzo proste pytanie. Jeżeli znasz kogoś w rodzinie, w otoczeniu znajomych, przeanalizuj ich styl życia. Wejdź do ich mieszkań i zobacz, ile mają książek, czy kupują kursy, czy się z tego uczą, czy, czy wydają pieniądze na jakieś szkolenia, czy po prostu tylko jadą, bo z pracy ktoś ich wysłał i są obrażeni, że w ogóle tracą czas. Ile znasz takich osób, które by jeszcze po swojej pracy gdzieś się rozwijały, uczyły się, próbowały nowych rzeczy? To są jakieś promile osób. Większość ludzi po prostu ma pracę, skończyli studia, jakąś tam szkołę, mają pracę i ich wizja jest taka, że do emerytury to będzie ich praca i w wielu przypadkach to wypali, w wielu przypadkach nie wypali. I teraz możesz czekać na tą loterię, czy w twoim życiu to wypali, czy nie, albo tworzyć sobie jakby przewagę przez to, że się uczysz, czytasz, rozwijasz, uczysz się nowych rzeczy. I jeżeli się ciągle uczysz nowych rzeczy, po roku, dwóch takiej systematycznej nauki, że to będzie twoja rutyna, raczej nie będziesz już zatapialny. Większość ludzi tego nie robi, więc ty będziesz tą osobą wyjątkową, która wie więcej, umie więcej i co najważniejsze, jest otwarta na to, żeby się uczyć. Nie jest problemem, że na przykład mój pracownik czegoś nie wie, nie umie. To nie jest problemem, ja też wielu rzeczy nie wiem i nie umiem. Problemem jest to, że nie ma takiego podejścia, że ja się tego nauczę, ja znajdę rozwiązanie. To jest najważniejsze, więc nie musisz już wiedzieć teraz, nie musisz wszystkiego umieć, tylko musisz bardziej mieć charakter, który jest otwarty na uczenie się nowych rzeczy. Pamiętaj, że być może twój pracodawca teraz zyskuje z ciebie korzyści, ale nie obrażaj się na niego. Po prostu pamiętaj, że gdy ty robisz dobrą robotę, najwięcej korzyści ty uzyskujesz, bo ty wytwarzasz w sobie ten nawyk dobrej pracy, dyscypliny i wymagania od siebie więcej. Zapraszam cię do kolejnego odcinka podcastu o, w każdy poniedziałek o siódmej piętnaście i jeżeli masz jakieś pytania, pisz do mnie na Instagramie. Być może chcesz skomentować ten dzisiejszy podcast, to napisz w komentarzu i słyszymy się w kolejny poniedziałek o siódmej piętnaście. Trzymaj się, cześć.